Moduł ósmy. Reakcje chemiczne. Jeśli jesteście moimi uczniami, to w tym momencie powinniście już być nie tylko po tym, co powiedziałem w pierwszej odsłonie, ale także po dwóch lekcjach takich bardziej dla Was. Na pierwszej z nich przeprowadziliście w grupach doświadczenia, w których mm, obserwowaliście reakcję chemiczną i na podstawie obserwacji oraz wiedzy o wzorach substancji, które dostaliście, wnioskowaliście, czy reakcja, która zachodzi, to jest reakcja syntezy, czy jest to reakcja rozkładu, czy to jest reakcja wymiany. Nie jesteśmy w stanie odtworzyć tego tutaj w warunkach filmowych. Podobnie jak nie odtworzę w warunkach filmowych kolejnej lekcji, czyli turnieju, który polegał na tym, żeby tworzyć modele atomów cząsteczek substancji biorących udział w, w reakcji chemicznej, w sytuacji, w której podaję wzory wszystkich substratów i produktów, ale nie podaję współczynników, czyli nie mówię, po ile tych atomów cząsteczek jest. Moi uczniowie mają taką możliwość, żeby w grupach przećwiczyć to sobie, czyli porobić tych atomów i cząsteczek dużo, tych modeli oczywiście, tak, żeby akurat była najmniejsza możliwa liczba wszystkich, a żeby się wszystko zgadzało. Co to znaczy wszystko się zgadzało? Żeby atomy nie znikały, nie pojawiały się. I to jest coś, do czego teraz przejdziemy, ale już w wersji tablicowej, czyli tak zwane bilansowanie równań reakcji chemicznych, albo inaczej uzgadnianie współczynników. Kluczowe jest to, że w czasie reakcji chemicznych atomy nie znikają i nie pojawiają się. To oznacza, że po lewej stronie równania reakcji i po prawej stronie równania reakcji musi być po tyle samo atomów każdego rodzaju. Także należy dobrać takie współczynniki, żeby były one liczbami całkowitymi, ale najmniejszymi możliwymi, czyli innymi słowy, żeby były liczbami względnie pierwszymi i tak, żeby zgadzał się ten warunek, czyli każdego pierwiastka było tyle samo atomów po lewej i po prawej stronie. Nie przećwiczymy tego tutaj na modelach, bo ja mógłbym coś pokazać na modelach, ale to wciąż nie będzie miało sensu, bo takie ćwiczenie, o którym mówię, które wykonują moi uczniowie rokrocznie, to jest ćwiczenie, w którym samemu się to robi, własnymi palcami, własną głową, uzgadniając z grupą. To, co teraz zobaczycie, to jest, miejmy nadzieję, przynajmniej częściowo dla osób, które już przećwiczyły to na modelach, no ale jeśli nie, no to będzie taka standardowa procedura, bo słuchajcie, umówmy się, nie widziałem nigdy, żeby jakiś mój uczeń sięgał po modele, żeby uzgadniać, uzgadniać współczynniki, czyli bilansować równania reakcji już ten tydzień, miesiąc czy rok po tych zajęciach. Tak? One są tylko na rozgrzewkę umysłu, po to, żeby łatwiej było przejść do tej abstrakcji, którą zobaczycie teraz na tablicy. Żeby co nieco ułatwić, ja jeszcze na początku, w pierwszych przykładach tej abstrakcji porysuję to, czyli narysuję tak jakby na modelach, o co chodzi, tak żeby troszkę Wam ułatwić wyobrażenie sobie tego. Tymczasem przejdźmy do przykładów samych. Proponuję takie równanie reakcji. Mamy C H cztery i to się nazywa metan.
I metan spala się, czyli reaguje z tlenem. To jest też język, którego będziecie się uczyć w tym module właśnie. Jeżeli mówię spala się, to znaczy reaguje z tlenem. Spala się i to jest tak zwane spalanie całkowite, o tym będzie w klasie ósmej, do dwutlenku węgla i wody. I teraz tak. Ja podpisuję go, bo będę podpisywał wszystkie te substancje, których nie umiecie nazwać na podstawie dotychczasowej wiedzy. Dlatego, że oprócz bilansowania będziemy też ćwiczyć od razu czytanie. No i co tutaj mamy? Atom węgla po lewej, atom węgla po prawej. H cztery, czyli cztery atomy wodoru. Są dwa atomy wodoru. A to coś się nie zgadza. No i tlen. Dwa atomy tlenu, a tutaj dwa i jeszcze jeden, bo tu nic nie ma, znaczy jest jeden. Trzy atomy tlenu. Hmm. Lepiej zacząć od wodoru, bo wodór jest tylko w dwóch miejscach, a tlen jest w trzech. Poza tym tlen jest tutaj goły, w sensie nie połączony z innym pierwiastkiem, a takie coś się najłatwiej bilansuje. Więc jeżeli mamy jakiś pierwiastek, który ma tę wersję gołą, to zostawiam go na koniec, a tym bardziej zostawiamy taki, który jest w wielu miejscach. Cztery wodory, dwa wodory. No to żeby się zgodziło, to ja tu muszę dać dużą dwójkę, bo wtedy mamy dwie cząsteczki wody po dwa atomy wodoru. Są cztery atomy wodoru, a tutaj mamy też cztery. No to się zgadza. To co z tlenem? Po prawej mamy dwa atomy tlenu i dwa atomy tlenu, czyli razem tutaj dwa w cząsteczce, tutaj dwa razy po jednym, czyli cztery łącznie. To cztery, a tu są dwa po dwa w cząsteczce, to dwójkę daje. Dwa razy dwa, cztery. I co? I wszystko się zgadza, tak? Okej, ale zobaczmy, jak to na modelach wygląda, tak? Żebyśmy wyobrazili sobie, jakbyśmy to robili właśnie taką zabawą na samych modelach. Jakby nie było jeszcze współczynników, to byśmy tak zrobili, że jest węgiel, tak? Cztery wodory. Zróbmy tak, że takie kropeczki to są wodory. Takie kropeczki bez podpisu, to będzie trochę szybciej. Teraz był tlen, O dwa. No i za strzałką było C O dwa, czyli tak C O O. I była, na razie była jedna woda, tak? Czyli był tlen i dwa wodory. No i teraz patrzymy. Tu mamy cztery wodory, a tu mamy tylko dwa. No to trzeba jeszcze dwa dorobić. No ale nie można dorobić gołych wodorów, tylko trzeba dorobić w czymś, co jest po prawej. A po prawej tylko w wodzie są wodory, więc dorabiamy drugą wodę. O. Atom węgla jest jeden, jest jeden. Zgadza się, zgadza się. A tutaj tak, są dwa atomy tlenu, są raz, dwa, trzy, cztery atomy tlenu. Czyli trzeba jeszcze dwa dać po lewej, żeby się zgodziło. No to doskonale, bo akurat dwa nam dadzą kolejną parę. Nic innego z tlenem nie możemy robić, bo po lewej mamy tylko tlen cząsteczkowy jako substancję zawierającą tlen. No i udało się. No to jeszcze opiszmy słownie. Tu mamy, tu nie mamy nic, to znaczy, że jest jedno. Czyli jest jedna cząsteczka metanu. Cząsteczka metanu Teraz trzeba powiedzieć reaguje, bo jest reakcja wymiany, tak? Dwa substraty, dwa produkty. Jak zostajemy dwa substraty, to zostajemy dwa produkty, jest reakcja wymiany. Cząsteczka metanu reaguje z dwiema cząsteczkami tlenu, dając cząsteczkę dwutlenku węgla. Jak ktoś lubi, może pisać tlenku węgla cztery, to jest taka nazwa bardziej lubiana przez autorów podręczników, ale dwutlenek węgla jest absolutnie legalną nazwą. I dwie cząsteczki wody. Tadam! I mamy jeden przykład na trzy sposoby, czyli najpierw abstrakcyjnie, potem jakby to było na modelach, a potem jeszcze opis słowny. Oczywiście nie na trzy sposoby, tylko na dwa sposoby doszliśmy do tego, jak zbilansować i opisaliśmy słownie. Trzy rzeczy zrobiliśmy. To jeszcze drugi przykład, w którym też zrobimy trzy rzeczy. Tak, bezmyślnie przepisuję, chociaż znam to równanie reakcji. Co tu mamy? Mamy potas, mamy wodę. Tego nie znacie, więc to wam podpiszę. To się nazywa wodorotlenek potasu. I wodór. Dobra, teraz tak, co z tym gościem zrobić? No liczymy. Potas jeden, jeden, po jednym atomie potasu. Dwa atomy wodoru, raz, dwa, trzy atomy wodoru. Czyli wodór się nie zgadza. Jeden atom tlenu, jeden atom tlenu. Hmm. Wodór się nie zgadza i ten wodór jest w trzech miejscach. Jest trochę kombinowania. Ale pamiętajcie, macie ołówki, macie zmazywalne długopisy, można sobie pokombinować. Jak ja bym tu kombinował? Jak tu są trzy wodory, no to musi być więcej po lewej. Są dwa. No to najmniej jak można zrobić, to zrobić dwójkę tutaj. Bo wtedy mam cztery. Jak teraz, jak teraz będą cztery wodory tutaj, to tak, zrobiły się dwa tleny nam nagle. Jak nam się zrobiły nagle dwa tleny, to tu jest tlen, to tu dajemy dwójkę. I co z wodorami? Dwa wodory, dwa wodory. Hurra, wyszło. Wszystko się zgadza? Patrzymy? Nie wszystko. Bo tu się zrobi jeszcze dwa potasy. Więc jest dwójka tu. O. No i liczymy jeszcze raz, żeby się upewnić. Dwa potasy, dwa potasy. Dwa razy dwa, cztery wodory, dwa plus dwa, cztery wodory. Dwa atomy tlenu, dwa atomy tlenu. Uff, udało się. Dobra, to teraz jakby to było na obrazkach? Na obrazkach byłoby tak, że tutaj mamy na początku atom potasu i cząsteczkę wody, tak? A tutaj po wszystkim mamy cząsteczkę K O H i cząsteczkę wodoru. No i widzimy, że wszystko się zgadza oprócz wodoru, tak? Tu mamy trzy wodory, tu mamy dwa wodory, czyli trzeba dorobić wodory. No to po, po, po kolei, tak? Dorabiamy sobie wodór, no ale musimy go dorobić tylko w postaci cząsteczki wody, więc nie może goły wodór być, tylko dorabiamy drugą cząsteczkę wody. No i teraz co? Daliśmy jeden wodór więcej, jeden tlen więcej. Aha, do, dorobiliśmy tutaj za dużo o atom wodoru i atom tlenu. O, to tu jest atom wodoru i atom tlenu, czyli dodajemy K O H, dołożyliśmy atom wodoru i atom tlenu, ale jeszcze atom potasu dołożyliśmy. A tu dołożymy jeszcze jeden atom potasu. I co? I się wszystko zgadza. Jak nie wierzycie, włączcie pauzę i przeliczcie, że wszystko się zgadza. A teraz jeszcze zapis słowny. Jest potas goły, tak? Bez żadnych cyferek. To oznacza, że to są atomy. Dwa atomy potasu. I to jest znowu reakcja wymiany, tak? Zresztą reakcję wymiany się generalnie najtrudniej bilansuje. Syntezy i analizy łatwiej. Dwa atomy potasu reagują z dwiema cząsteczkami wody i powstają dwie cząsteczki wodorotlenku potasu i cząsteczka wodoru. O, tak to wygląda właśnie. Będziemy kontynuować, już nie będę rysował na modelach, tylko zajmiemy się samym pisaniem, bilansowaniem równań reakcji i nazywaniem. Ale już nie będę też pisał, tak jak to się nazywa, będę tylko mówił. Zawsze możecie sobie odsłuchać powoli i cofnąć. Ale to już w kolejnej odsłonie. Zostańcie ze mną. Odsłona trzecia. Kilka przykładów do zbilansowania i do przeczytania, a przy okazji coś tam o nich opowiem. Tak? Pierwsze co to mamy spalanie glinu, czyli podpalacie sobie folię aluminiową i ona sobie właśnie w taki sposób płonie. Mamy tutaj jeden atom glinu, tutaj dwa. Teraz atomy tlenu. Tu mamy dwa, tu mamy trzy. A, ale mamy tylko w jednym miejscu. Jak mamy w jednym miejscu, to się musi nam zgadzać, więc problem jest większy z tlenami, bo tu są dwa, a tu są trzy. Najmniejsza wspólna wielokrotność dwa i trzy? sześć. Czyli tu dajemy trójkę, trzy razy dwa jest sześć, tu dajemy dwójkę. dwa razy trzy jest sześć i tu nam wyszły po prawej dwa atomy glinu, dwa razy dwa, cztery. O, i już się nam wszystko zgadza.
Czytamy. Cztery atomy glinu łączą się z trzema cząsteczkami tlenu, dając dwie cząsteczki tlenku glinu. Jeśli ktoś chce nazwać go tlenek glinu trzy, wolno mu, ale w przypadku glinu nie trzeba. Dobra, lecimy dalej. Glukoza. Rozkłada nam się glukoza. Rozkłada nam się, tu ma osobno węgiel, tu ma osobno wodór i tlen, a to fajnie, bo to powinno się dać zupełnie osobno zbilansować wszystko jedno, czego zaczniemy. No ale węgiel nam się wydaje taki, że okej, stoi sobie sam, powinno dać radę. Sześć atomów węgla tu, no to szóstkę piszemy. A teraz tak, czy wodór, czy tlen? No bo łatwiej mnie na tlenie. Sześć atomów tlenu, tu jest jeden, to dajemy szóstkę. I teraz czy ten wodór się zgadza? No w sumie musi, bo nie mamy pola manewru. sześć razy dwa, dwanaście atomów wodoru i dwanaście atomów wodoru. Zgodziło się. Dobrze, musiało się zgodzić. Nie bez powodu glukoza jest węglowodanem. Czytamy. A właśnie, co to w ogóle jest? To jest końcowy etap karmelizacji. Czyli jak sobie skarmelizujecie glukozę, czyli taki cukier prosty, no to na początku powstaje karmel i pachnie ładnie, a potem zaczyna pachnieć brzydko, bo ten karmel się zwęgla. Jak się tak całkowicie zwęgli, no to mamy właśnie tę reakcję skompletowaną. Czytamy. Cząsteczka glukozy rozłożyła się na sześć atomów węgla i sześć cząsteczek wody. Lecimy dalej. To jest jedna z możliwych ścieżek reakcji, które zachodzą w hucie żelaza, kiedy to węgla, najczęściej w postaci koksu, używa się do tego, żeby zabierać z rud żelaza tlen, tak, żeby ten, to żelazo redukować, to się tak mówi. No i spójrzmy, co tutaj mamy? No dużo wszystkiego mamy. Tlen mamy w trzech miejscach, to go zostawmy, zobaczymy co dalej, tak? Węgiel się zgadza, żelazo tu jest dwójka, to dajmy dwójkę i zobaczmy. Może się uda, no a czasami trzeba ściereczkowo to robić, tak? No zobaczymy. Co tu mamy? Teraz mamy tak, trzy atomy tlenu, dwa i jeden, trzy. No dobra, udało się, ale tutaj mogą być gorsze sytuacje przy innych ścieżkach z tych procesów. I co tutaj, tak, jak to czytamy? No może nazwijmy bohaterów wcześniej. Tak, to jest tlenek żelaza trzy. Jak to ustalać? Odsyłam do poprzedniego modułu. To jest tlenek żelaza dwa, to jest tlenek węgla dwa, ale zwany też czadem, więc możemy go nazwać czadem, to będzie trochę mniej monotonnie brzmiało to nazywanie. No to czytamy. Cząsteczka tlenku żelaza trzy reaguje z atomem węgla, dając dwie cząsteczki tlenku żelaza dwa i cząsteczkę czadu. No i mamy. Dobra. No to popatrzmy na czwarty przykład. Cóż tu się dzieje? Mamy sobie tlenek azotu trzy i on się rozkłada na dwa inne tlenki azotu. Tak się czasem w przyrodzie zdarza. Tlenek azotu trzy jest mniej trwały niż tlenki azotu dwa i ten dziwny, którego nie możemy nazwać po prostu tlenkiem azotu cztery. Jego trzeba nazwać czterotlenek dwuazotu, tak? Niestety. Ale to nie jest najważniejsze dla nas teraz. Dla nas najważniejszy jest język, tak? Cóż tutaj zrobić? Tu są dwa atomy azotu, tu są trzy. Tu są trzy atomy tlenu, tu jest pięć. Czyli tak, no nie bardzo wiadomo gdzie ugryźć, ale tu mamy za mało. Więc spróbujmy dwójkę dać i zobaczymy. Może wystarczy, a może trzeba będzie kombinować.
Dobrze. I teraz, co, co w tej chwili? Teraz mamy cztery atomy azotu, a tu mamy trzy, czyli brakuje jednego azotu. sześć atomów, dwa razy trzy, sześć atomów tlenu, pięć atomów tlenu. Czyli tu brakuje jednego atomu tlenu, jednego atomu azotu. A to doskonale. To tu dajmy dwójkę, czyli o jedną więcej cząsteczkę tlenku azotu dwa. I teraz jak policzycie, wszystko się zgadza. Wspaniale. Czyli co tutaj mamy? Czytamy. Dwie cząsteczki tlenku azotu trzy rozkładają się na dwie cząsteczki tlenku azotu dwa i cząsteczkę czterotlenku dwuazotu. Macie jeszcze dwa przykłady i spróbujcie rozwiązać je sami. Możecie włączyć pauzę, możecie posłuchać, ja opowiem jeszcze, w jakim kontekście spotykamy te reakcje. Tę pierwszą być może znają wasze mamy. Mianowicie, jeśli biżuteria srebrna pokryje się takim nalotem czarnym, to jest nalot siarczku srebra jeden, to można tę reakcję cofnąć, jeżeli zanurzymy to w folii aluminiowej i stworzymy warunki odpowiednie do tego, żeby ładunki elektryczne mogły się w roztworze poruszać i odpowiednie środowisko, a robimy to kwasem. Wystarczy do tego kwasek cytrynowy. Jak ktoś lubi zapach octu, to może octem, ale ja raczej polecam zrobić roztwór kwasku cytrynowego. Wtedy rzeczywiście biegnie taka reakcja, w której glin jako metal bardziej aktywny zabiera siarkę z siarczku srebra jeden i w wyniku tego powstaje srebro i siarczek glinu. Powstaje srebro, czyli no okej, cofa się to. To nie jest tak, że te atomy srebra wrócą do biżuterii. One raczej tam jako osad gdzieś się wytrącą, ale przynajmniej zostanie warstwa tych nieruszonych atomów srebra na wierzchu i biżuteria jest ładna. Natomiast ta ostatnia reakcja to jest spalanie fosforu. No i coś takiego mogliście widzieć yy, chociażby yy, na jakichś imprezach masowych, niekoniecznie zresztą w sposób legalny, tak zwane raca, tak? Tam ten taki biały dym, no to yy, nie wiem czy tylko, ale z tego co wiem, to między innymi właśnie jest dziesięciotlenek czterofosforu, który można, akurat jego można nazwać uczciwie tlenkiem fosforu pięć, bo P dwa O pięć nie istnieje. No i właśnie, także wiecie, jak taka reakcja wygląda tak wizualnie na żywo. No dobra, no to teraz czas na bilansowanie. Cóż tu mamy? Atom glinu, dwa atomy glinu, dwa atomy srebra, jeden atom srebra, atom siarki, trzy atomy siarki. No nic się nie zgadza. No ale zobaczcie, glin jest wolny tutaj, srebro jest wolne tutaj, to je się łatwo zbilansuje. Czyli zacznijmy od siarki. Jedna siarka, trzy siarki. No to w takim razie tu trzeba dać trójkę. Teraz trzy razy dwa, sześć atomów srebra. I jeszcze nam został glin w takim razie. Tu są dwa, to dwójeczka. O, i mam nadzieję, że tak Wam wyszło. A teraz czytamy. Dwa atomy glinu reagują z trzema cząsteczkami siarczku srebra jeden, dając cząsteczkę siarczku glinu i sześć atomów srebra.
Można powiedzieć siarczku glinu trzy. Natomiast nie można powiedzieć siarczku srebra, chociaż wiele osób tak mówi, dlatego że jeszcze jakiś czas temu wydawało się, że srebro zawsze jest jednowartościowe. Teraz już wiadomo, że może być dwuwartościowe. Wprawdzie jest nietrwałe w warunkach takich, gdzie mamy dostęp tlenu czy wody, ale istnieje i znam ludzi, którzy, którzy badają. Pozdrawiam L T L M F. No właśnie. I tutaj kolejny przykład. Ten już chyba był dość prosty. Mam nadzieję, że sobie bez trudu z nim poradziliście. No bo tu można manewrować łatwo, tu jest tylko jeden produkt, więc są cztery atomy fosforu, to dajemy czwórkę. I jest dziesięć cząsteczek, dziesięć atomów tlenu, tutaj przepraszam, no to tu dajemy piątkę, bo pięć razy dwa daje dziesięć. Spotkacie czasem zapis P cztery, bo fosfor rzeczywiście w jednej z swoich form występuje jako cząsteczki czteroatomowe, ale to jest taki bardziej ogólny zapis, który pozwala użyć dowolnego fosforu. Poza tym chemicy się gdzieś tam umówili, że w formie cząsteczkowej zapisują te pierwiastki, które są praktycznie zawsze jako dwuatomowe cząsteczki, a tam, gdzie jest więcej typowo, ale nie jest to jedyna forma, czyli fosfor czy siarka, no to już sobie darowujemy to i, i piszemy pojedyncze atomy. Czytamy. Cztery atomy fosforu łączą się z pięcioma cząsteczkami tlenu, dając jedną cząsteczkę dziesięciotlenku czterofosforu. Albo jedną cząsteczkę tlenku fosforu pięć. No i oczywiście jedną nie trzeba mówić. Wystarczy powiedzieć cząsteczkę tlenku fosforu pięć. Tyle jeśli chodzi o bilansowanie. Przykładów na to znajdziecie całe mnóstwo w przeróżnych źródłach. To jest umiejętność, którą warto posiąść i biegle jej używać, bo bez niej po prostu nie da się prawie niczego w chemii policzyć. A no cóż, chemia bez liczenia daje pewne możliwości, no ale raczej nie skończenia studiów chemicznych i, i na pewno nie sukcesów w konkursach, no chyba że znajdziecie jakieś takie konkursy stricte doświadczalne. Tyle w tej odsłonie, ale to jeszcze nie koniec tego modułu, zostańcie ze mną.